Także witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. No, na poprzednim odcinku <laughs> skończyliśmy tutaj nagrywanie, a dzisiaj tak, ja muszę iść po, bizo- po czterdziestkę, bo niestety się zapełnił bizon i trzeba go opróżnić, no. No co wam więcej powiem? Myślę, że jedną przyczepę tu weźmiemy, nie będziemy poradzić dwóch, bo dwie to bez sensu. Pójdziemy sobie powoli, się przejdziemy, bo wiadomo, na tym odcinku dużo roboty nie ma, żeby wyszło dwadzieścia minut, dlatego się przejdziemy powolutku. Możecie mnie wesprzeć na zbiórkę na nowy komputer, tam tysiąc pięćset złotych potrzebuję, także możecie wesprzeć. Ja się na live'ach też będziemy na to zbierać. Będą live'y, jeszcze w tym tygodniu na pewno odpalimy, jak się uda uzbierać, od razu kupuję i będzie git, nie? Bo jednak tego kupiłem, ale już nie, znów nie domaga, nie? Ale no, znaczy nie, że nie domaga, tam wiecie, aż tak źle nie jest, nie? Bo tam widzicie, tu mi chodzi wszystko normalnie w dziewiętnastym i tam, no czasami przycina, ale chodzi. W dwudziestej dwójce tylko są problemy, nie? No tylko też nie nagrywam dwudziestki dwójki, bo strasznie lagi tam są, no co ja wam powiem. Także no, taka, taka sprawa. I wysypiemy zboże z przyczep, które są podczepione do czterdziestki tutaj na gospodarstwo, a rzepak od razu po tym pójdzie na sprzedaż. Także myślę, że będzie nawet odcinek kolejny z tego. A pójdziemy se tu, pozwiedzamy se trochę tych okolic, widzicie, koniki są. Tutaj jakieś przez czyjeś gospodarstwo, ale ten skrót pamiętacie chyba dobrze z moich starych odcinków, które nagrywałem. Jak miałem tam sto, nawet poniżej stu subskrypcji. Bo kiedyś to się inaczej to nagrywało niż teraz. Mm. Wiadomo, czasy się pozmieniały. Technologia poszła do przodu, nawet głupie tekstury musiałem podmienić. Ale myślę, że to fajnie wygląda na odcinkach, ta, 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 taka, Jezu, taka teksturka słomy takiej, takiej realniejszej, wiadomo. Yy, jak ktoś się też pyta o czterdziestkę, to czterdziestka nie wydana, przyczepy też, także nie powiem wam. No i bizon tak samo, bo jest mój, no. Nie wydany jest po prostu. Ach.
U, mogę podgłośnić, wiecie? Dobra. Nie, tu jest dobrze, ale tu mogę sam słuchawkę podgłośnić. Chodzi fajnie ta czterdziestka, nie? Dwie przyczepy ciągną, także widzę, też ma ciężko. A to też jest słabszy silnik według mnie. Znaczy czterdziestka jest lepsza, bo ma wytrzymalszy silnik, ale... Ale chyba no ma więcej koni niż sześćdziesiątka, tak mi się szczerze wydaje, ale to jest spoko traktor, tak czy siak na małą, fajną polską wieś. Jakby nie, żeby co, nie? Musimy włączyć chudy, widzowie. Wiem, że wam stoi, pewnie irytuje po części. Ale tu jest taki silos trochę chujowy. No dobra, dopiero tu jest, widzowie. Wiem, że to nierealnie wygląda, że to tak się chujowo wysypuje. No ale co zrobić, no. Przyczepy to w ogóle widać, jakby lewitowały. No jak już łapie, to niech wysypie się i tyle. W sumie tamtą przyczepę zostawimy sobie w tym miejscu. Aha, czyli muszę wsiąść do ciągnika. No to wychodzi. Aha, może tu nie mogę odczepić po prostu, wiecie. Dobra, nie będę już tu kombinował, odczepimy sobie to może tu prędzej. Aha, czekaj. Aha, bo ja nie mam manualnego odczepiania. Zajebiście, nie? Dobra. Wiecie czemu nie mam? Bo na live właśnie próbuję się naprawić multiplayer i właśnie dlatego nie. A ja zapomniałem to dodać tu. Czyli muszę dodać manualne podczepianie, pamiętajcie widzowie. To taki minus trochę tego, że teraz to wygląda nierealnie, no ale no, no zapomniałem tego dodać, ja nie będę specjalnie teraz marnował czasu na to. Chcę to nagrać i mieć już spokój, ja jest dwudziesta osiemnaście, jeden odcinek z głowy, teraz drugi leci, jeszcze dwa zostaną. Ostatni to jest sielanka, naprawdę. Wiem, że to tak chujowo trochę wygląda, że ja właśnie nagrywam te odcinki jeden po drugim. Ale no co zrobić, no widzowie, naprawdę. <laughs> Jakbyście mieli taką sytuację jak ja, to byście tak samo robili, nie? Byście nagrywali te odcinki jeden po drugim, nie?
Uważaj ta, bo jedzie. Ciężki sprzęt. <laughs> Oczywiście czterdziestka i to, to, to może taki ciężki nie jest, to, to wiadomo. To to jest lekkie. No na przyczepie się odbijają kierunki, tylko że jest słońce i chujowo, o Jezu, chujowo widać. Dobra, lecimy se tam na dół. Tu, tu jest naprawdę, zaraz czekaj, zobaczymy jaka tu jest górka, nie? Z bizona to się tak nie wydaje, bo w bizonie to wiadomo, wysoko człowiek siedzi. Nie, to jest, powiem wam szczerze, tu jest lepiej niż tam na tamtych polach, nie? Tu chociaż czterdziestka jeszcze da se radę. Chociaż my jeszcze dzisiaj to orać, widzowie. I, ale przed orką pewnie pójdzie wapno i talerzówka, nie? Tak mi się wydaje. Co to potalerzujemy. Gasimy, wiadomo, widzowie. Jeszcze nad miniaturę strzelimy taką. Będzie fajnie. Zapalimy widzo, bizonka, włączymy sypanko i niech się sypie, nie?
Ej, gdzie też
Dobra, widzę, na chwilę się wyciszyłem, widzowie. E, dobra, sypiemy, sypiemy. A to białe jest? Nie. Nie, dobra, z daleka po prostu biała się uwaga, układ chłodzenia zalany wodą, dobra. Czyli wszystko się zgadza jak w realu. Przy wywrocie dyszel ustawić w osi przyczepy i sprawdzić stworzenie zabezpieczające skrzynię. Nie wiem, ale podczas obornika na przykład na prosto się nie kipuje, nie? Także nie polecam. Wszystko? Wszystko. Dobra, wykosimy. Wykosimy jeszcze jeden poprząs.
No, no, no.
Dobra, jedziemy, widzowie, jedziemy, bo nie ma, nie ma czasu tracić na to. Tylko cisnąć i cisnąć. I co, no dzisiaj skosimy to nie, spokojnie. No wy ten odcinek oglądacie, czekajcie, pierwszy jutro oglądacie we wtorek to Wschodniego Rolnika, Wujkową w środę, czyli to oglądacie w czwartek. No to jak w czwartek to oglądacie, to może myślę, że nawet dzisiaj, mm, tak po siedemnastej, osiemnastej na kanale będzie taki live dwugodzinny. No i myślę, że sobie pogramy wtedy, nie? Fajnie. Żeby nie było, że live'ów nie ma, to live'y będą. Także widzowie się nie martwcie. A nawet może i w środę, czyli wtedy, kiedy będzie Wujkowa na kanale. Którą oczywiście zaraz pójdę nagrywać, żebyście mieli w ogóle co obejrzeć. A tam będą się działy coraz grubsze dymy, nie? Bo tam na automatach zacząłem grać, to wiecie. <laughs> Jutro, jutro wtorek, widzowie. Także jak oglądacie to, to jest czwartek, nie? Ale poprzedni odcinek, który oglądacie ze Wschodniego Rolnika, jak zacząłem tu kosić ten rzepak, to oglądacie właśnie we wtorek, także no wieczorkiem na automaty można skoczyć, nie? Jak najbardziej. Oczywiście i wygrać coś dla jego. Co jest? Mhm. Wyłączyłem przez przypadek bizona. Dobra. Fajnie. Znaczy no, mocarnie. Dobra, no i to skosimy sobie już na dwa przejazdy i ostatni zbiornik się wysypie, wiadomo. Zjedzie się na gospodarstwo. Hmm, a może nie? Pojedziemy sobie na skup, tylko że ja mam do tego skupu co chcę, ale to mam trochę kawał, znaczy no, no z gospodarstwa trochę jest, nie? Może nie aż tak daleko, nie, ale no trochę jest, jak nie patrzeć. Myślałem tam w stronę tego, co, co tu, tutaj sieczkarnię zakładałem, bo nie. Oczywiście plantekę wszystko sobie wziąłem, nie? Bo oczywiście to, to założę zaraz tutaj po rzepaku. Nie mam już sobie nic do koszenia więcej.
Bo to są ostatnie żniwa w tym roku, czyli rzepak. No to no, na kolejny już tego też sobie przygotuję tą plantekę. Bo wiadomo, jak się zdejmie grzebień i to, i ten, ten, i sieczkarnię samą, to wiecie, to słoma tak chujowo zaś wypada z tego, nie? I wiadomo, w bizonie to wiadomo jak to wszystko jest, nie? Wiatr wszystko rozwiewa tę słomę, a tak to ta planteka tak rzuca fajnie tą słomę, nie? Dlatego no założymy sobie ją. A najbardziej to się cieszę z tych osłon tutaj na chłodnicę, bo one dają naprawdę dużo, dużo dają, nie? Naprawdę. Tyle wam powiem, tyle, no tyle wam powiem, nie? Muszę sobie jeszcze takie same osłonki założyć na bizonie, ale na wujkowej. Tylko że to muszę sobie czerwony zrobić, wiadomo. No i tu już skosimy na raz, widzowie, jedziemy się męczyć, sobie podjedziemy czterdziechą już tam pod górę, żeby nie męczyć jej od razu już z takim przytonażem i pojedziemy sobie na ten skup jeszcze dzisiaj, widzowie. Bo zdążymy, nie? Do piętnastu minut tak zdążymy dojechać do końca, wszystko wysypać. Myślę. No dobra, może do szesnastu. No i tak cztery pięć minut będziemy jechać na ten skup i się wyrobimy w czasie. I będzie ok. No i pierwsze pieniążki tam jakieś będą. No oczywiście na starcie mam tylko dziesięć tysięcy, dlatego widzę, to nie jest za dużo. To jest takie podstawowe jakieś tam nawozy i coś, nie? A jeszcze muszę kupić prasę, jakiś traktor, to jest turem, nie? Myślałem coś tu, żeby wiecie co, zakupić sobie Władimirca i myślę, że chyba kupię, nie, jakiegoś Władka z turem i będziemy sobie go obsługiwać, wszystko wiadomo, żeby mieć chociaż czymś te baloty zbierać, nie? Bo, bo na trzydziestkę mnie nie stać, nie? A Władka to kupię po taniości jakoś gdzieś tam. No, obniżymy już sobie, czekajcie, bo tak mogę dać, nie? Bo tam już haczy. Pobiegniemy sobie po czterdziestkę.
Niech się zagrzeje już trochę, bo będziemy cisnąć. Ja spróbuję się jeszcze napić, widzowie. Ten bidon to już zna, ten, to, to coś już znacie dobrze od czterech odcinków. No tu omijak taki mały, dobra, nieważne. Ale tu brudno, będzie trzeba to poumywać wszystko, chociaż bez sensu, bo wszędzie ta czterdziestka dużo w polu robiła. Wysypiemy sobie się elegancko. Wysypiemy, zgasimy bizonka, bizonek sobie już tu zostanie. A ja pojadę już na skup bezpośrednio. My to w sumie header opuścimy, nie? Będziemy już tam jeździć to. Wiadomo, widzę. Wiadomo, nie? Dobra, sypiemy ile dużo to jeszcze. Dobra, koniec. Wszystko, wszystko. Palimy. Bez sensu gasiłem, ale dobra, jedziemy. Nie wiem, światła zapalimy, nie? Takie podstawowe jakieś, żeby były, bo wiadomo, policja pojedzie i, i bez świateł to wiecie. I nie ognia, ognia. Gaz, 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 ciskam do dechy, gaz, gaz. Policja goni nas, nas. Ognia, ognia, ciśniemy oporowo. Opór jest, fest, widzę. Na kogutach. No to, to tutaj to pole, jak widzę, widzicie, bo bym zapomniał powiedzieć, to, to ona jest do likwidacji, to tam nawet ziarków nie ma w tym życiu. Niestety. No ale chociaż będzie późniejsza graba, za rok się spróbuję jeszcze raz, widzowie, no, trudno się mówi. Rzepak urósł, no to już nie chciałem.
Dobra. Możecie oczywiście widzowie wesprzeć mnie na nowy komputer. Oczywiście link do Tipply w opisie, jak ktoś chce, to niech wpłaca. Będzie oczywiście pozdrowiony na odcinku. Będzie wyświetlony tutaj o, tu na ekranie, jak widzicie tutaj tym paluszkiem pokazuję na ekran. Oczywiście w O B S-ie, nie? Na O B S-owym u mnie na ekran, no gdzie mam O B S, akurat pokazuję, także bo mam dwa monitory, nie? Jak ktoś nie wie, że youtuberzy mają dwa monitory, no to teraz się dowiadują, nie? Bo tak to nie wiadomo, czy człowiek nagrywa, czy nie. Nie wie ile minut, a tak to ja wszystko teraz wiem, nie? Pierwszy raz ja tu widzę te łąki, co kiedyś coś tam z tego odcinku to znajome, nie? Co pamiętacie? A co tych odcinków było tak mało, że nie te czasy widzowie już. Kierunki działają. Dobra, stój tam pajacu. Widzicie, tu też niektóre auta sobie stoją. Teraz pytanie, jak tu gdzieś ten skup idzie zajechać, nie? No to gdzieś tu jest, nie? Wiadomo. Hmm, takie pola ziemniaków, kurwa, kiedyś kupić i to w ogóle opłacalność jest, że oni tu kurwa to sadzą. Kurwa, na frytki idzie czy na co? Tak szczerze widzę. Może kiedyś się dowiemy, nie wiem. No kurwa, przegapiłem, co to jest. I tutaj jest gdzieś skręt w prawo ponoć. Co to? Lubelska Dolina. A to na w tamtą stronę. A, czyli tutaj. A, i tu jest ten skup, dobra. I co tutaj?
Ja ciekawe ile zarobimy, mamy dziesięć tysięcy. Robiliśmy no takie dziewięć tysięcy, no to mamy dziewiętnaście tysięcy. Będzie jeszcze trzeba trochę zboża i słomy sprzedać, to wiadomo. Będzie więcej. Hmm. Będę chciał jakąś prasę kupić. Nie wiem, jakieś dwa tysiące i myślę jakiegoś Władka z turem. Widłami chociaż za te. No, no za te dziesięć tysięcy jakby się udało coś znaleźć, to żebym te dwanaście tysięcy to wszystko wpakował i bym miał, nie? Dużo by mi to nie wyszło, widzowie. Możecie ci dać opinię, czy kupić Władka, czy co innego. Myślę, że Władek byłby to odpowiedni akurat, jeśli chodzi o to wszystko, nie? Myślę, że na pewno tak zrobimy. Dobra. Ja będę już do domu, widzowie. Widzimy się na kolejnych odcinkach. Miłego dnia. Na razie, cześć.